Bohater. Nie każdy bohater nosi pelerynę. Dziecko wychowywane w rodzinie dysfunkcyjnej czy też z problemem alkoholowym, tak zwane dorosłe dzieci alkoholików lub dorosłe dzieci z rodzin dysfunkcyjnych, DDA i DDD. Dzieci te, ze względu na bardzo nieprzewidywalne i specyficzne warunki wczesnego życia, aby przetrwać, uczą się różnych strategii. Jedną z takich strategii jest przyjmowanie funkcji bohatera. Kim jest bohater? Z pozoru jest to dziecko idealne, wręcz wizytówka dobrze funkcjonującej rodziny. To ono pociesza rozpaczającego rodzica, staje się powiernikiem jego sekretów i tajemnic. Dba o dom i opiekuje się młodszym rodzeństwem. Bierze na siebie cały tytaniczny ciężar tego, czego nie udźwignęli dorośli. Nie ma jednak w tym miejsca dla niego samego. Bohater nie dba o siebie, zawsze czuje się niewystarczający, nie potrafi odpoczywać, ucieka w pracę i nadmiernie bierze odpowiedzialność za otoczenie. Jeśli odnajdujesz w tej roli siebie i może to być źródłem Twoich problemów, skontaktuj się z naszą infolinią pod numerem 22 592 98 98. Zapraszamy od poniedziałku do niedzieli w godzinach od 8 do 20. Świadczymy bezpłatną pomoc psychologiczną dla dzieci i młodzieży z dzielnic Śródmieście, Ochota i Ursus.